Cześć! Dzisiaj do naszego klienta wychodzą takie oto dwa zestawy koreańskich ciągników L S Tractor X U sześć jeden sześć osiem. Obydwa skonfigurowane są identycznie, z przeznaczeniem głównie do odśnieżania i będą pracowały w jednym z przedsiębiorstw gospodarki komunalnej na Podkarpaciu. W tym przypadku widać, że klient, dokonując wyboru zakupowego, kierował się przede wszystkim jakością. Świadczy o tym fakt, że zdecydował się na najwyższej klasy ciągnik, czyli L S Tractor, oraz dobrał do niego naprawdę solidny osprzęt. Z przodu mamy tutaj pług strzałkowy marki ForFarmer o szerokości dwustu czterdziestu centymetrów. Do jego działania zamontowaliśmy tutaj również przedni tuz. Całość sterowana jest joystickiem z kabiny operatora. Joystick ten wraz z hydrauliką wyprowadzoną na zewnątrz ciągnika jest instalacją oryginalną, w którą ten ciągnik jest wyposażony w standardzie, dlatego mamy tutaj pewność, że wszystko działa perfekcyjnie i jak widać nie ma się tutaj do czego przyczepić. Z tyłu została zamontowana profesjonalna posypywarka marki Modern Tech. Jej budowa oraz hydrauliczne sterowanie pozwala na operowanie nią bez konieczności wysiadania z ciągnika. Sterujemy nią za pomocą dźwigni umieszczonej po naszej prawej stronie. Dzięki takiej konstrukcji, aby ją załadować, wystarczy, że ją opuścimy i naładujemy, cofając w kopę piachu czy soli. Takie rozwiązanie jest bardzo szybkie i wygodne. Posypywarka jest napędzana hydraulicznie, odpalamy ją dźwignią z kabiny operatora. Wysokiej klasy osprzęt, jaki zamontowaliśmy w tych ciągnikach, to nie wszystko, ponieważ mamy tutaj jeszcze jedną bardzo ciekawą rzecz, mianowicie system X-Farm. Jego możliwości są przeogromne i nie sposób ich wszystkich tutaj wymienić, ale skupiając się na tym, do czego ciągniki będą głównie wykorzystywane w przedsiębiorstwie, do którego zaraz trafią, czyli do odśnieżania, możemy wymienić sobie kilka przykładów. Jest to przykładowo monitorowanie pracy personelu, ich czasu pracy, śledzenie ścieżki przejazdu, zużycie surowca na posypywanie, zużycie paliwa czy prognozowanie opadów wraz z przychodzącymi alertami. Wszystkie te dane trafiają do aplikacji X-Farm, dzięki czemu mamy do nich pełen dostęp za pomocą smartfona czy komputera, co pozwala nam znacząco usprawnić pracę, zmniejszając koszty oraz planować zakupy surowców. Jeśli chodzi o same ciągniki, to są to, tak jak już wcześniej wspominałem, dwa identyczne modele L S Tractor X U sześć jeden sześć osiem. Jest to bardzo często wybierany model przez naszych klientów, ponieważ posiada on bardzo dobrą cenę w stosunku do tego, co oferuje. Posiada on czterocylindrowy silnik diesel o mocy sześćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych, zsynchronizowaną mechaniczną skrzynię biegów z rewersem, wspomaganie kierownicy, napęd na cztery koła, elektrohydrauliczny tuz sterowany za pomocą takiego oto panelu oraz przestronną kabinę wyposażoną w ogrzewanie, klimatyzację oraz radio.
Zamówiony sprzęt dostarczamy do klientów w całej Polsce, a nawet poza. Nasi klienci nie muszą martwić się o serwis, ponieważ serwis podstawowy wykonujemy na miejscu u klienta, a w razie konieczności dostarczamy go do naszej firmy własnym transportem. Pełną specyfikację oraz dokładne ceny prezentowanych zestawów możecie znaleźć, klikając w link w opisie filmu. Zapraszam na nasz plac, który znajduje się w Tajęcinie obok Rzeszowa, oraz do naszego sklepu internetowego traktor kropka com kropka p l.